Cześć, witajcie, z tej strony Marcinho i zapraszam Was na pilotowy odcinek z gry Euro Truck Simulator, zwanej również jako ETS2. Więc już palę mojego trucka i wyjeżdżam z garażu i coś tutaj zaraz ponawijamy, pomyślimy, co dalej z tą seryjką pocznę. Czekajcie, ręczny sobie spuścimy, o tak. Zaparkujemy sobie tutaj przed garażem. Moja przygoda z ETS-em w sumie trwa tak naprawdę od początku tej gry, jak tylko pojawiła się na rynku. I ten save tak naprawdę chyba również gram na nim od początku, odkąd jest ETS dostępny w sprzedaży, z tym, że no gdzieś tam z dużymi przerwami sobie pogrywałem w tego ETS-a. Tak więc co za tym idzie, no ta moja firma tutaj nie jest zbyt rozwinięta, tak jak widać mam tutaj jakąś skanię nowszego typu. Powiem szczerze, nie znam się za bardzo na samochodach ciężarowych, tak więc troszeczkę tutaj mogę czasami głupoty gadać i ogólnie po prostu taki nubek trochę zamiast tej tematyki, ale gdzieś tam w związku z tym, że gram w to z przerwami od lat i ogólnie tematyka symulatorów nie jest mi obca, tak więc postanowiłem również wziąć tego ETS-a na warsztat. Tak więc już myślę, że zajrzymy sobie do garażu. Może od razu nie będę sobie tutaj śmigał tą moją skanią. O firmie, co mogę powiedzieć, to czekajcie. Cóż my tu mamy? Tak, razem ze mną 26 kierowców, tak więc co za tym idzie również no, 27 ciężarówek i myślę, że za chwilę sobie kupię jakąś następną właśnie, żeby tak zacząć tutaj przygodę na tej serii, czy czegoś bardziej podstawowego, tak więc myślę, że sobie skorzystamy z możliwości zakupu online, bo nie chcę mi się jechać do dealera. Pomyślałem, że kupię sobie coś z Mana, bo ostatnio właśnie z Mana czy z MAN-a w zasadzie, nigdy nie wiem, czy to jest MAN czy MAN. W każdym razie pojawiła się ostatnio tutaj w grze nowa seria ciężarówek, tak więc spróbujemy takiego troszeczkę bardziej dziad transa zrobić. Tak więc już pomyślałem, że może zaczniemy właśnie od takiego manika w niskiej kabinie. Teraz już osie zostawimy, myślę, bez zmian. Silnikowo, no 330 koni to troszeczkę tak mało, ale myślę, że tak 440. O, to powinno być tak. I tutaj jest chyba zmienny moment obrotowy z tego co... A nie, moment obrotowy jest stały, tylko w zmiennym zakresie obrotów. O, w ten sposób. Więc wydaje mi się, że to chyba będzie bardziej elastyczne. Jeżeli gadam głupoty, to jak najbardziej wskazane, żeby ktoś mnie w komentarzach tutaj poprawił. Skrzynia biegów. Tutaj wiecie co, ten parametr od dyferencjału przełożenia, za bardzo tego nie analizowałem, o co chodzi, ale na pewno ważne jest, żeby ta skrzynia miała retarder. No z tego co pamiętam, to jest chyba ten hamulec górski i gdzieś tam, żeby się w górach właśnie shamować, to jest dosyć przydatna opcja.
Tak więc tutaj bierzemy skrzynię z retarderem. Co do wnętrza, nie no, miało być tak skromnie, nie chcemy UK. Skromniej, tak więc damy sobie standardowe. Jedyna zmiana, jaka będzie, to chyba kierownicę sobie zmienię, ale za chwilę do tego dojdziemy. Kolor, nie no, ten zielony jest brzydki, ale o, czerwony będzie git. No i dobrze, teraz dodatki zewnętrzne, czyli w zasadzie to, co jest w ETS-ie tutaj najbardziej rozbudowane. Ostatnie czasy. Więc dobra, przeklikajmy sobie to po kolei, co tutaj nam gra oferuje. Progi sobie zmienię. Tutaj za bardzo nie będę szalał, bo chcę, żeby ta ciężarówka była taka dosyć podstawowa. Tak więc tutaj przy zderzakach, no, zostawimy je w plastiku. Tutaj też nic nie będę dokładał. Lampy domyślny, domyślny. Mam nadzieję, że będą z LEDami. Nie, to też zostawimy w plastiku. No tu się chyba z znaczkiem, kolorem pewnie różnią, akurat to kółeczko tutaj tak niefajnie zasłania, nie będziemy szukać. To zostawiamy plastikowe, klamki plastikowe. To też zostawiamy w kolorze czarnym, lusterko musi być. Lusterka boczne, co my tu mamy? Nie, zostawimy też taki chamski plastik. Dobra, osłona tutaj musi być obowiązkowo. Możliwe, że czasami będę klikał. Nie, spoilera na razie nie będę dokładał. Osłon tutaj na zbiorniki też nie. Felgi zostawimy też w spokoju. Nadkola podobnie. Jedynie co, to może opony bym sobie zmienił. O, na przykład no takie Goodyeary. Teraz czekajcie, to było tak, zastosuj. Zapisz. No i czekajcie, jak to było. Teraz, żebym... O, właśnie tak, bo nie chcemy, żeby tutaj te napisy białe mi się nie podobają, a to jest nie pamiętam. Dobra, czyli używamy tego. Jakie tu jeszcze mamy? Goodyeary? O, może takie w klasie B damy sobie. Dobra, czyli to będą te Fuel Max D, generacja druga. Ok. I zmieniamy jeszcze sobie tutaj też opony.
Czekajcie, bo to była teraz tak... Aha, to są w klasie B i B, to te też damy w klasie B i B. To nie to, to nie to, to nie to. No ale chwila, chwila, chwila. Czemu przednie opony mają tutaj gorsze zużycie? To by Fuel Max. Zaraz znajdziemy. Albo i nie. No dobra, to nie będą sobie tutaj te Goodyeary. Może gdzieś tam poza odcinkiem jeszcze to troszeczkę sobie poanalizuję. Ale myślę, że tematyka opon jest tutaj dosyć ważna. Zresztą jak w życiu prywatnym, no. Człowiek powinien jeździć na w miarę dobrych oponach dopasowanych do jego budżetu. Taka prawda. Tak więc już tutaj mamy to ustawione. Teraz tak, co do wnętrza, na pewno zmienię kierownicę, bo nie cierpię kierownicy z syntetycznej świni. To jest po prostu coś dla mnie obrzydliwego, tak więc leci skórzana. A, co jeszcze nie? Tablicy sobie nie będę dawał z imieniem. Cóż tu możemy sobie dodać z dodatków? No, odświeżacz powietrza to obowiązkowo musi być. Ja no tutaj kubka z kawą nie będę stawiał, ale o, takie okularki może? Tak, okulary mi się podobają. Dobra, coś tu możemy dodać. Nie no, żarcia nie będę rozrzucał. Torba podróżna też nie. Albo lodóweczka. W sumie chyba zawsze lodówkę tutaj woziłem. Zawsze jak jeździłem. O, poduszki doszły. Też chyba nie było jeszcze za czasów, jak grałem w ETS-a. Czemu nie? Cóż tutaj można na tył? Jakieś rękawice, notatniki, książki. Ciekawy model torby. Dobra, nie, no laptopów tutaj nie będę ustawiał. No to już taki trochę ham. Ogólnie widzę, że dużo tutaj gadżetów jest takich teraz firmowych dodanych. Ale taki kocyk w kratkę. Nie, to mi się nie podoba. Czekajcie. Coś troszeczkę mi tutaj... O, to też jest ważny gadżet dla mnie. Zawsze coś musi dyndać pod szybą. W samochodzie w realu mam dwie owieczki powieszone. Takie nie za duże, co prawda, żeby nie zasłaniały, ale zawsze jakoś tak przyjemnie w swoim samochodzie. Ja chyba zawsze taką kostkę sobie tutaj w ETS-ie wieszałem, tak więc niech tradycji stanie się zadość. Jeszcze jeden slocik nam tutaj został.
Nie no, rękawice to bym wolał w jakimś schowku trzymać. A nie sobie będzie ten notatnik, taki raport z dostawy. Myślę, że to będzie ok, opcja. Tu jeszcze coś mogę dodać, ale nie, nawigacja teoretycznie powinna być tutaj, jeżeli nie będzie, to ją w przyszłości najwyżej dokupię sobie. Tak więc myślę, że to tutaj mamy skonfigurowane. No 125 tysięcy to nawet nie tak drogo. Aj, właśnie. Fanfary muszą być. Ciężarówka bez fanfar to nie ciężarówka. Więc tutaj zdecydowanie, jak to w ogóle wygląda z tym spoilerem. Nie, spoiler może później dokupię, na razie niech sobie będzie taki goły i wesoły. Czekajcie, to jeszcze muszę wywalić. Dobra, czyli mamy takiego MAN-a, taka bieda edition. Mam nadzieję przynajmniej, że taki wyszedł. Dobra, nie szukamy, jeszcze coś kupię, czyli tak potwierdź. Aha, czyli to jest teraz ta moja wersja spersonalizowana, no to dajemy zakup. My go chcemy do garażu do Katowic, niech mi go dostarczą. Ua, nie mam miejsca. Gdzie ja mam jakiś wolny garaż? Na Węgrzech. O, to pełne miejsce. O, nie mówcie, że mam wszystkie garaże zajęte. O, tutaj mam jakieś miejsce, widzę. Dobra. Okej. Jeżeli zamieni się te ciężarówki na miejsca potem. Bo w tym odcinku i tak raczej nigdzie nie pojadą. Jest taki typowo organizacyjny. Więc już konia mam zakupionego. Myślę, że jeszcze wypadałoby jakąś naczepę mu tutaj dokupić. Tak więc dealerzy naczep. No i myślę, że zaczniemy tak trochę prześmiewczo. Jak najbardziej wanna. Myślę, że będzie taka w punkt, nie wiem, ci co mnie trochę bardziej znają, to wiedzą, że trzymają mi się żarty związane ze żwirem. Ale może dzisiaj nie będę tak suszył i mroził. Już wystarczy ostatnio przy SnowRunnerze celowo zmroziłem w tytule odcinka. Tak więc cóż, tutaj nam zostaje konfiguracja trzyosiowa. Kolor, a niech sobie będzie red, najwyżej później się to przemaluje. Tu byłem, tu byłem, tu byłem, czyli zostają nam jeszcze tutaj te wszystkie gadżety. A myślę, że odblasków nigdy mało, bezpieczeństwo przede wszystkim. Zawsze się tego konsekwentnie trzymam, nawet w realu. Czy to w motocyklu, tam gdzie się da, zawsze jakieś odblaski dodatkowo sobie umieszczam. Tak więc dobra, odblaski mamy. Tutaj myślę, że jakiś zbiorniczek damy na wodę. O, chlapacz obowiązkowo. Co możemy dać tutaj? Nie, tablicę zostawimy, chociaż czekajcie. A niech sobie będzie taka międzynarodowa.
Aha, i tutaj nam się światełka zmieniają. A dajmy sobie te. Nie wiem, czy to będą LEDowe, czy jakie, zobaczymy. Z tej strony widzę zabezpieczenie. A drabinę zostawimy aluminiową. Kurde, ja teraz mam ręcznie klikać każdą oponę, to już jest trochę hamowa. Dobra, oponki niech sobie będą Michały. Ciekawe, czy chociaż te same zakładam. Czekajcie, to są te pierwsze. No właśnie nie te same. Dobra, to tu damy takie trochę biedniejsze. Nie będzie w klasie C. Paliwo, żerność i przyczepność. O, cyk, cyk i cyk. Tak więc już patelnię mamy skonfigurowaną. Czekajcie, bo tutaj jeszcze mogę. Aha, tu mogę sobie taką bardziej kanciatą dać, ale nie, zostawimy taką bez zmian. Aha, i tu mogę taki sobie zrobić bardziej ten pojemny wariant, ale też wolę ten mniejszy. Aha, i teraz mi usunęło te dodatki tutaj, cholera. Czekać, chyba do tego garażu, z tego co pamiętam, dawałem tę ciężarówkę. Tak więc myślę, że wystartujemy sobie w takim razie we Francji. Okej, czy na pewno tak. Dobra, teraz jeszcze muszę pomyśleć, jak się przenosiło do garażu. Także mógł sobie zasiąść tutaj za sterami tej nowej ciężarówki. No proszę, 0 km. Nówka sztuka, nieśmigany. Aha, dobra, czyli to jest tak tutaj siąść za kółkiem. Tak. Tak trochę mało, trochę mniej rozmowny dzisiaj jestem w tym odcinku z racji tego, że po prostu dawno nie grałem w ETS-a i troszeczkę ciężko mi się tutaj odnaleźć. No, tak więc mamy ciągnik. I teraz jeszcze musiałem sobie naczepę przywołać. Zaraz wymyślimy, jak się naczepę Tak, dzisiaj gram sobie bez kierownicy podłączonej, tak więc na klawiaturze nie gram na kamerze wewnętrznej. Muszę sobie przygotować stanowisko typowo pod ETS-a, żeby grać. Ale ja nie chcę odpoczywać. Czekaj, zarządzaj naczepami. Dobrze, słuchajcie, tu w tym momencie myślę, że pewnie małe cięcie montażowe nastąpiło, bo nie pamiętałem, jak tutaj przywołać tą naczepę, żeby pojawiła się w garażu. Troszeczkę kolor się, widzę, nie zgrywa z ciągnikiem, ale myślę, że to gdzieś tam się w międzyczasie poprawi. Tak więc cóż, no, tak się prezentuje cały nasz zestaw, który myślę, że w najbliższych odcinkach tutaj będzie można podziwiać. Zobaczymy, cóż to za przygody mnie spotkają na truckerskim szlaku. Czy w ogóle poczuję zew truckerskiego życia. Tak więc cóż, myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dajcie w ogóle znać, czy ktokolwiek jest zainteresowany tak naprawdę oglądaniem ETS-a tutaj na tym kanale. A jeżeli Wam się podobało, to co, jak zawsze zostawcie ogólnie jakiś komentarz, łapkę w górę. Jeżeli jesteś nowy, to daj mi suba z dzwoneczkiem najlepiej. No i cóż, no, na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się, na razie. Cześć.